Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali na Brookheven, ale z specjalnym gościem, czyli Miłoszem. Stoi przede mną. Przywitaj się, Miłosz.
Siemano kolano, z tej strony Miłosz.
No, także widzowie, przez no, resztę filmu może nie będziecie słyszeć Miłosza, bo no nie mogę cały czas telefonu trzymać przy mikrofonie. Ale dobra, co pierwszego robimy, Miłosz?
Możemy znaleźć jakąś pracę i wiem gdzie.
A poczekaj, może pójdźmy do banku.
A dzisiaj widzowie będziemy okradać.
Tak, dzisiaj będziemy obrabowywać bank. Czekajcie, wezmę furę.
Co to było?
Czekaj, jakąś taką kozacką.
Kurde, burgerka. Co nie?
O, tą furę wezmę. Dobra, wsiadamy, Miłosz.
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Burger! Burn! Burn! Burn!
O nie. Nie, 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 nie.
Gdzie do burger?
Nie, nie jedziemy do burger.
No, my nie chcemy burgera, nie jesteśmy głodni.
O, dobra. Uhu! I do przodu. Do przodu. Jedziemy, jedziemy.
No, jesteś?
Uhu!
O. Jedziemy?
No jedziemy.
A jakoś się nie widzę, żebyśmy jechali.
Nie wiem, może mam lekkie opóźnienie. Skręcamy. Uwaga widzowie. A widzowie, jeszcze wam nie powiedziałam, ale zostawcie na tym kanale subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Łapeczkę w górę też by mi było miło. I udostępnić ten film dalej to już no bailando. Także... O, dobra, Miłosz, jesteś tu w ogóle w środku?
Jestem tutaj.
Dobra. Chodźmy do
Banku.
banku.
Tam się znajdzie tajemnicza karta, na której widzieliście na kanale Karol, Ketra, przepraszam. Na kanale Ketra.
No, widzowie, widziałam, że bardzo wam się spodobał odcinek, gdzie pokazywałam sekrety w tej oto windzie. I po to właśnie była ta... O, Miłosz tu nawet wszedł. Po to była ta biała karta właśnie. A zielona jest, żeby obrabować bank. Znaczy, po to, żeby safe otworzyć. Z money, money. Dobra, elegancko. Lecimy. Dobra, nie wiem, ktoś tu światło wyłączył. O, okej. Dobra, czekaj, Miłosz, ja teraz bombę podłożę, okej?
No, bo tam się w ogóle totalnie się nie uda.
No dobra.
Jeszcze dzisiaj będziemy pokazywać sekrety niektóre.
O nie, czekaj, może sekrety to zrobię taki specjalny odcinek z sekretami. Bo widziałam, że widzom bardzo się spodobały sekrety. To masz 70 wyświetleń ten odcinek, gdzie pokazywałam sekrety.
No.
Więc serio widzom chyba się spodobało.
Szkoda, że nie ma tak tyle subskrypcji.
Dobra, uwaga, Miłosz. I... O!
Chodź.
Czekaj.
Nie mam już.
O dobra, jeszcze drugą bombę wysadziłem. Dobra, uciekamy, Miłosz, dawaj do wentów. A to też jest chyba sekret na Brookhaven, czy nie wiem. Dobra, bo widzowie, tu ogólnie jest w tym przejściu jeden sekret, ale my go wam nie powiemy, bo ten sekret powiem na tym specjalnym odcinku. Ej, idziesz, Miłosz?
Tutaj jestem.
O dobra, jesteś, latarkę wziąłeś. Okej. Bo tutaj w tym przejściu też jest sekret, Miłosz, nie?
No.
Ale teraz wam nie powiem, widzowie. Tylko jak będziecie subskrybować, to nagram, pokazuję wam sekrety na Brookhaven, druga część. Gdzie my jesteśmy?
Chodź.
Aha. Ej, to też jest w ogóle sekret, widzowie. Tutaj musimy przejść, ale tu jest zamykana ściana w ogóle. O, gdzie tu idzie się? O.
Wejdźmy i może tu.
To jest bank?
Nie, to nie jest bank.
Aha, dobra, ale wyjdźmy już.
Ej, a może tutaj będziemy pracować?
No nie wiem, ale na razie jesteśmy bogaci, bo mamy siano. Siano z banku, tak.
Ej, dawaj do dentysty. Dawaj, będziemy pracować w dentysty.
No, o, do dentysty. Ej, ile u dentysty będziemy zarabiać?
Chodź, chodź. Tu jest dentysta.
Dobra, a gdzie?
Tutaj.
O, dobra, widzę.
Wiesz?
Dentist.
Tutaj jest dentista. Czekaj, bo ja spadłem.
<laughs> I kto te schody projektował? Nie mam pojęcia. Ej, gdzie idziemy? A tutaj dentist.
Wolny.
Czekaj, bo ja w ścianę wszedłem. Co ja robię?
Ej, dopiero od 7 jest otwarty, więc musimy wszystkie światła wyłączyć.
Co, od 7 dopiero otwarte?
No.
A która jest godzina? 6. Dobra, musimy czekać. A gdzie ty jesteś, Miłosz?
Ej, teraz będę zapalać światło, żeby być gotowym.
Aha, poczekaj. To jest coś takiego. O, mam salę, gdzie dentysta, gdzie te zęby się leczy. A ciebie tu nie ma, Miłosz, w środku.
Jestem.
A dobra, widziałam cię, bo ty jesteś... Wow.
Tutaj.
Dobra, chodźmy tutaj. Tutaj jest dla dentysty. Tutaj można się położyć. O. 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 Ty, jaki wypas, tu nawet telewizor jest. Ej, no bez jaj.
No, ej, nie wiedziałem, że to było.
Och. Proszę pana, czy pan mi zaleczy ząbki, bo mnie bardzo bolą?
Halo, zaleczy mi pan ząbki?
Ja nie wiem. Może tak.
Aha, bo pan nie jest dentystą. Dobra, to ja tutaj spadam.
Pierwszy raz, więc muszę tu się rozpocząć.
O, ja tutaj będę obsługiwać klientów może. O, także siemanko, jak ktoś tu przyjdzie, to będziemy ich obsługiwać.
No tutaj właśnie. Ja wezmę tutaj tą listę. A nie, nie da się.
Czekaj.
Ja już od godziny jest to otwarte.
Uwaga, Miłosz, czekaj, wejdź do środka. Mam dla ciebie niespodziankę.
No.
I dla naszego klienta. Gdzie?
Ej, a do której jest otwarte to?
Czekaj. Ej, już jest 8:00, już jest otwarte.
No, od godziny.
No.
Już od godziny teraz minęło.
No, więc...
Ej, dobra, poczekajcie na mnie, ja idę do łazienki.
A Miłosz idzie do toalety, widzowie.
Za chwilę.
Czekajcie, widzowie, a my mu trolla zrobimy. Czekajcie, widzowie, pójdziemy se o tutaj. Czekajcie, widzowie, podłożymy tutaj bombę Miłoszowi. Okej, i uwaga. Ale buchło. Dobra, nieźle buchło z tą bombą. Dobra, ale mamy siano, widzowie. Czekajcie. O, tak. O tak. Widzowie, mamy siano z banku, oh yeah. Ja se wydaję siano. Ja se wydaję siano. Ja se wydaję siano. Bardzo dużo tego siana wydaję. O, rzucamy kasą. Dzień dobry. Chcesz kasę? Łap kasę. No, także mamy tutaj kaskę. I a kaska jest nam bardzo potrzebna. Czekajcie. Weźmy sobie jeszcze...
O tak, shotguna. Dobra, to nie jest shotgun. Ale pistoleta sobie weźmy. Nie, to nie jest pistolet też. Co to jest? Dobra, nie wiem, ale uwaga. A masz, kwiatku. Za to, co mi zrobiłeś. Kiedyś. I widzowie. O, damy Miłoszowi broń. Ciekawe, czy się skapnie. Uwaga. Albo czekajcie, dajmy mu coś takiego dziwnego. Na przykład tego hipopotama. Dobra. On nie będzie wiedzieć, o co chodzi. Dobra, widzowie, czekajcie tylko. Miłosz chyba zaraz...
Jestem.
A, cześć Miłosz, patrz jakiego hipcia mam.
A, wyleczyłeś go?
No, ma zdrowe ząbki.
A do której jest otwarte to w ogóle?
Nie wiem, jest 11.
Może do której?
Nie wiem. Pam, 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 pam. Otwierać! Pam, pam.
Może dawaj do 21.
Ale strzały walimy. Dobra, podaruję tobie, Miłosz. O, tutaj elegancko. Tu broń. Dobra. Miłosz, powoli będziemy musieli już odcinek kończyć. Czekaj.
A ile minut?
No to ja się pożegnam z widzami. Dobra, widzowie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na tym kanale. Łapeczkę w górę mi też by było miło i udostępnić ten film dalej. To już bajlando, no także no co. Ja się z wami żegnam, także cześć, na razie i pa!